Nazywam się Agnieszka Czepel, znajdujemy się w klinice stomatologii estetycznej, gdzie kilka lat temu odbywałam leczenie dość zrujnowanych zębów metodą implantologii i zakładane miałam korony. Lekarzem prowadzącym i głównym ekspertem w klinice, tak domniemam i podejrzewam, jest pan Maciej Drosd. Fachowiec w każdej dziedzinie, do tego niezwykle sympatyczny, empatyczny. Szukałam różnych dróg tak naprawdę rozwiązania swojego problemu. W swoim życiu trafiałam na stomatologów, którzy leczyli, leczyli zęby poprzez ich wyrywanie, co doprowadziło w konsekwencji do dużych ubytków. Były różne metody, miałam, no miałam różne etapy w życiu, że tak powiem, ten ostatni był naj, z najlepszym z wyborów, czyli implanty. One dają komfort, komfort życia tak naprawdę. Nie mamy w buzi żadnych mostów, żadnego skrępowania w uśmiechu. No tak naprawdę jakość życia się zdecydowanie poprawia. Nie myślimy o tym, co mamy w buzi po prostu. Co się zmieniło? No na pewno jakiś, nie wiem, hmm, nie mogę powiedzieć, że bardziej odważna, ale na pewno no nie myślę o tym, żeby się jakoś uśmiechać, żeby mi nie było widać jakiejś, wie pan, koronki czy, czy czegokolwiek innego, tak? Więc powiem tak, ponieważ mam te implanty już dosyć długo, to nawet nie pamiętam, co się zmieniło, po prostu, no żyję, tak? Mogę się uśmiechać, rozmawiać yy, i nie mam tego poczucia dyskomfortu, że coś mi tam w tej buzi źle wygląda. Teraz znajdujemy się w nowej siedzibie, która jest yy, miejscem naprawdę bardzo przyjaznym pacjentowi. Yy, Mogę powiedzieć, bywałam w różnych gabinetach stomatologicznych. Tutaj jest po pierwsze obsługa, zarówno ta administracyjna, jak i lekarzy, no, można powiedzieć na najwyższym poziomie. Ja w klinice korzystałam nie tylko z implantów, ale też z leczenia zębów, więc mogę powiedzieć, że miałam do czynienia z różnymi lekarzami i każdy z nich, muszę powiedzieć, naprawdę na najwyższym poziomie. Ludzie często pytają o cenę, bo to miejsce samym swoim wyglądem, nowoczesnością i tak dalej, ono może sugerować na bardzo wysokie ceny, natomiast te ceny obsługi idą naprawdę z jakością w parze, czyli w wykonaniu, z najlepszymi materiałami, no ale przede wszystkim z bardzo miłą obsługą. Jeżeli ktoś boi się dentysty pod tytułem będzie bolało, to w tej klinice na pewno nie będzie. Ja jestem przypadkiem pacjenta, który się panicznie boi dentysty, no ale nie tutaj. Tutaj się to nie zdarzyło. Osoby, które się wahają, na pewno, na pewno muszą zasięgnąć porady specjalisty. Nie koleżanki, kolegi, tylko z porady specjalisty, pana doktora, który robi szereg badań przed zakwalifikowaniem do leczenia, przedstawia plusy, przedstawia minusy No i bym powiedziała, warte te, to leczenie jest warte każdych pieniędzy, naprawdę. Pieniądze pchane gdzieś w skarpetę nie mają żadnej wartości. Pieniądze, które powodują, że nasz komfort życia się polepsza, są najlepiej wykorzystane na świecie. Można to porównać leczenie, nie wiem, do podróży marzeń. Tak naprawdę, no jestem za.